No cześć, witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przyrząd do ściągania pierścieni z wałów, przede wszystkim KTM takie ustrojstwa ma, no ale nie tylko. Tak, żeby nie trzeba było tu niczego podważać, specjalnie się męczyć. Potrzebuję do tego taki kawałek materiału. W moim przypadku jest to 45 gatunek. Muszę wywiercić otwór. Zastosujemy prawa fizyki. Będzie to polegało na tym, że będzie się nasuwało rozgrzany ten pierścień z takimi rączkami przyspawanymi na ten pierścień. Nastąpi oddanie ciepła na ten pierścionek i w tym momencie, ponieważ on się rozszerza, a ten jeszcze nie zdąży się schłodzić do końca, to powinniśmy to wyciągnąć bez żadnego problemu. Zabieram zatem się do roboty, biorę na tokarnię i będę robił. Wiertło, które będę używał do wiercenia otworu w tym przyrządzie. No, ostrzę zawsze sam. To ostrzenie to wygląda w ten sposób. Ktoś mnie tam pytał, jak ja to robię. No, robię to tak, że w zasadzie nie muszę używać nakiełka do tego, żeby naprowadzić później to wiertło. To Wam pokażę za chwilę. Zamocowałem materiał w uchwycie. 1200 obrotów na maszynie. Trzeba dojść splanować tą powierzchnię. O, gotowe. Teraz jeszcze złamiemy krawędź tu, żeby nikomu krzywdy nie zrobić. O, coś takiego. Zmiana obrotów na 450. Wiertło założone jest jeszcze nie do końca, ale o, proszę, w uchwyt. Znaczy do konika włączamy. Chwilę muszę dokręcić materiał, bo zdaje się, że popełniłem małą kuchę. Sekundę. No dobra, dokręcone. Zaczynam wiercić.
Drobina wody. O. Dziura! Oj! No nie mogę, muszę to, przepraszam. Dziura gotowa. Teraz założę nóż do wytaczania. Będę musiał wytoczyć otwór. No ale to za chwilę, także za momencik dalej. W tej chwili mam nóż do wytaczania. Muszę wytoczyć otwór na średnicę 37,4. Pierścień ma 37,5 mm, także tutaj wytoczę i później pokażę, co dalej. No i obroty na 1000, na 700, na 700 na maszynie ustawione. No. Muszę zmierzyć, ile jest, ile dodać i tak to będzie wyglądało. Po prostu przetoczę i później pokażę dalej. Pierścionek mam wytoczony. Ten oczywiście nie wchodzi, dziesiątka zapasu. Tu jest pierścień taki, który był wzorcem. Tu nie włazi, w momencie kiedy się nagrzeje, to na pewno wejdzie. Dwa takie pręciki. Przyspawać muszę tu z boku. No i pokażę później, jak to wykorzystać, taki przyrząd. Pospawane dwa pręciki, tak to wygląda. Teraz przejdziemy na imadło. Pokażę Wam, Dalszy przebieg czynności ściągania. O, pierścień w imadle chwytam sobie przeciwwagę w miękkich szczękach. Imadło już jest przymocowane, dla tego pana, któremu to tak bardzo przeszkadzało, że takie ruchome, zresztą miał rację, że to dziadostwo. Już pokazuję, co dalej. Palnik. Grzejemy teraz ten pierścionek, który wcześniej przygotowaliśmy, ponieważ w palniku temperatura najwyższa jest na końcu tego płomienia, znaczy może nie na końcu zupełnie, ale końcówka tego płomienia, to grzejemy ten pierścień. Sprawdzamy, czy wchodzi, jeszcze nie wchodzi. Musi być mocniej zagrzany. Powinno być już ok. Jeszcze nie? Jeszcze za słabo. Czyli jeszcze trzeba dogrzać w takim układzie. Czasami to tak niestety jest. Nagrzać przeciwwagi. O! Cyk! I mamy pierścień ściągnięty. Teraz go tylko usuwamy ze środka, bez uszkadzania wału. Czynność prosta, miła, przyjemna. Proszę bardzo. Dla wszystkich tych, którzy walą, tną piłami, cudują, można prościej. No i myślę, że ten sposób jest jednym z lepszych, bez specjalnych uszkodzeń wału. Później można założyć łożysko, też je grzejąc, lekko grzejąc, ono samo wpadnie na przeciwwagę. No i to tyle z dzisiejszej lekcji. Miłego dnia, do usłyszenia. No okazuje się, że jeszcze jednak mam jeden do ściągnięcia taki pierścionek z KTM LC4. To pokażę Wam jeszcze raz, żeby nie było wątpliwości.
Palnik, przyrządzik i grzejemy. Chwilę to trwa, także no musicie uzbroić się w cierpliwość, bo ten pierścień jest dosyć gruby. Jeszcze chwila. Powinno być ok. Już sprawdzamy. O, trach! I pierścionek ściągnięty. Jak widzicie, można. Można. Teraz pod prasę wycisnę pierścień i mamy wał według życzenia klienta bez pierścieni bocznych. I to tyle. Tym razem już na pewno. Na razie, do usłyszenia, miłego dnia.